W cieniu starogostyńskiego kościoła w sąsiedztwie przepięknych przyrodniczo terenów znajduje się miejsce, w którym możemy doświadczyć wspaniałej lekcji historii. Wbrew pozorom nie wynika to z faktu, że jest ono równie stare jak otoczenie. To wyjątkowe miejsce powstało kilka lat temu.
Jesteśmy w krainie Orła Białego w Starym Gostyniu. To jest taki obowiązkowy przystanek na szlaku rowerowym, na szlaku turystycznym, miejsce, które na pewno warto zobaczyć. Wszystko zaczęło się parę lat temu, kiedy uczyniono tutaj pierwszy plener rzeźbiarski. Przyjechali rzeźbiarze z różnych stron Polski i zaczęli rzeźbić przeróżne figury. No i tak był, taki był początek. To całe miejsce tutaj jest poświęcone historii Polski i w szczególny sposób promuje się polskość. Ja myślę, że moglibyśmy przejść w kierunku krainy legend i tam zobaczymy naprawdę coś wyśmienitego. To jest coś takiego, czego nie można opuścić tutaj w tym regionie. Jesteśmy w sali, w której jest dziesięć legend, wszystko związane z Polską, promocja Polski. Ja myślę, że to bardzo nam tego potrzeba. No i jesteśmy przy Koziołkach Poznańskich i myślę, że wielu ludzi zna tą historię, ale kto jeszcze nie zna, to koniecznie zapraszam tutaj, żeby tą historię, tą legendę poznać. A co ciekawe, to tutaj wszystko można dotykać. To nie jest tak jak w muzeum, odległość szkolna, ani nie dotykaj, a, a z daleka. No, dzieci na przykład mogą siadać na takie koziołki, one są bardzo stateczne, mocne. Można się chwycić za uszy, za rogi, no i piękne zdjęcie. To do każdego rodzinnego albumu się na pewno przyda. Możemy pójść zobaczyć dalej. Następne legendy. Król Popiel. Jest król, są myszy. Na przykład takie myszki. No i nie pozostaje nic innego, tylko przyjść. Można zobaczyć następną legendę, ale też przede wszystkim usłyszeć. Kiedy jesteśmy tutaj z grupą wycieczkową czy indywidualnie, zostaje włączone nagłośnienie i do czterech pięciu minut jest opowieść o każdej legendzie.
Pracy swej mądrości przewodzili poszczególnym rodom. Lecz nadszedł czas, kiedy ziemia nie mogła już żywić ich ludzi.
Dla umęczonych i utrudzonych oczywiście przystanek na ławeczce, spojrzenie na piękną Srenkę warszawską i wysłuchanie kolejnej legendy.
W lasach zaczęło brakować zwierzyny, a w rzekach ryb. Zebrali się bracia na naradę. Długo debatowali, aż w końcu postanowili poszukać nowych ziem dla swych rodów.
I ostatnim takim przystankiem jest przeniesienie się do kopalni soli. To dopiero. Wszystko oczywiście bardzo bezpiecznie. Całe to miejsce i cały ten teren jest bezpieczny i przyjazny dla dzieci. Teraz jesteśmy kopalni, w kopalni soli w Wieliczce. Jest święta Kinga i można zobaczyć tutaj dla takie studnia. A co z tą studnią? No to trzeba przyjechać, żeby dowiedzieć się i usłyszeć.
Kiedy mówimy o historii Polski, to nie możemy ominąć, szczególnie w tym regionie gostyńskim, Edmunda Bojanowskiego. Myślę, że można o nim powiedzieć, że to jest taki nasz ziomek. Bardzo ciekawa postać i gdyby dzisiaj żył, na pewno z wieloma ludźmi przyjaźniłby się, można by na, nie, na pewno od niego wiele się nauczyć. W całej tej grupie świętych i błogosławionych oczywiście nie mogło zabraknąć świętego Jana Pawła drugiego. Wielki człowiek, wielki Polak, patriota. Bardzo pięknie wkomponowuje się w to miejsce krainy Orła Białego, która mówi o Polsce. Te wszystkie postacie są udokumentowane takimi tablicami. Jeśli ktoś tutaj przyjedzie, zobaczy, to właśnie można o każdej postaci coś ciekawego przeczytać. Nie są to jakieś daty historyczne, które często nam umykają, ale takie ciekawostki, żebyśmy po przeczytaniu i po przejściu tego szlaku na pewno coś zapamiętamy. To jest kolejna atrakcja w trakcie przygotowania. Słychać tutaj super dźwięk. Kilkadziesiąt metrów rur, wywijasy, zakrętasy, w prawo, w lewo. Myślę, że to będzie super atrakcja. Już się cieszę i sam to bardzo przeżywam. Do zobaczenia w rurach.
Oprócz rzeźb, legend, zabawek dla dzieci i tym podobnych znajdziecie tutaj także ogromną porcję wspaniałej natury. Wizytę w krainie Orła Białego będą umilać wszechobecne tu zwierzęta, od króliczków poprzez ptactwo po konia. Na wizytę umówcie się telefonicznie lub mailowo. Dane teleadresowe bez problemu znajdziecie w internecie. Wystarczy wpisać hasło Kraina Orła Białego.